Szanowni Państwo, w Parlamencie Europejskim, podobnie jak w polskim Sejmie, podstawowe prace wykonuje się w wyspecjalizowanych komisjach problemowych. Zazwyczaj posłowie są członkami w jednej komisji oraz zastępcami również w jednej komisji. Ja jestem członkiem Komisji Rynku Wewnętrznego i Ochrony Konsumentów, która w skrócie nazywana jest IMCO. Komisja ta zajmuje się bezpieczeństwem oraz jakością produktów i usług, z których my wszyscy korzystamy. Ma ona na celu zagwarantowanie odpowiednich praw konsumentom na europejskim rynku. Dla przykładu przybliżę jeden z tematów, którym obecnie zajmuje się moja komisja. Jest to tak zwane prawo do naprawy. Parlament Europejski uważa, że trwałe i nadające się do naprawy produkty powinny stać się normą. Kultura ponownego wykorzystania ma zasadnicze znaczenie dla wspierania zrównoważonego rozwoju. Komisja Rynku Wewnętrznego i Ochrony Konsumentów zaproponowała szereg środków mających na celu wzmocnienie ochrony konsumentów oraz poprawę bezpieczeństwa i trwałości produktów. W rezolucji w sprawie zrównoważonego jednolitego rynku wezwaliśmy Komisję Europejską do przyznania konsumentom prawa do naprawy poprzez uczynienie napraw bardziej opłacalnymi i uregulowanymi. Zwróciliśmy się również do Komisji o rozważenie etykietowania produktów i usług zgodnie z ich trwałością, np. miernik zużycia i jasne informacje na temat szacowanej żywotności produktu. Wsparłoby to rynki towarów używanych i promowałoby bardziej zrównoważone praktyki produkcyjne. Aby przeciwdziałać planowej dezaktualizacji, należy rozważyć ograniczenie praktyk, które celowo skracają żywotność produktu. Według posłów aktualizacje niektórych urządzeń cyfrowych muszą trwać przez cały szacowany okres ich użytkowania i, co ważne, nie zmniejszać ich wydajności. Według Eurobarometru 77% obywateli wolałoby raczej naprawiać swoje urządzenia niż je wymieniać, a prawie 80% uważa, że producenci powinni być zobowiązani do ułatwienia naprawy urządzeń cyfrowych lub wymiany poszczególnych części. Dostosowania potrzebne są wszędzie, od reklamy po gospodarkę odpadami. W naszym stanowisku wskazaliśmy również potrzebę bardziej zrównoważonych zamówień publicznych, a także odpowiedzialnego marketingu, który zachęcałby do zrównoważonych wyborów indywidualnych oraz biznesowych. Powinno to obejmować jasne wytyczne dotyczące produktów przyjaznych dla środowiska, które miałyby być wspierane przez dalszą certyfikację oznakowania ekologicznego. Na przykład, gdy w reklamach promuje się produkty jako ekologiczne, należałoby ustalić wspólne kryteria na poparcie tego twierdzenia. Ponadto w sprawozdaniu zaproponowano nowe zasady gospodarowania odpadami, w tym usunięcie przeszkód prawnych uniemożliwiających naprawę, odsprzedaż i ponowne wykorzystanie tych produktów. Będzie to również korzystne dla rynku surowców wtórnych. W innej rezolucji w sprawie bezpieczeństwa produktów na jednolitym europejskim rynku poruszyliśmy kwestię produktów niebezpiecznych, szczególnie tych sprzedawanych na internetowych platformach handlowych. Obejmuje to produkty zawierające niebezpieczne chemikalia, niebezpieczne oprogramowanie lub stwarzające inne zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa. Dążymy do tego, aby platformy i rynki internetowe podejmowały proaktywne środki w celu zwalczania wprowadzających w błąd praktyk i domagamy się zdecydowanego egzekwowania przepisów unijnych dotyczących bezpieczeństwa produktów. Należy zapewnić zgodność z przepisami produktów znajdujących się w obrocie w Unii i wytwarzanych w Unii lub poza nią, umożliwiając uczciwą konkurencję między przedsiębiorstwami i zapewniając konsumentom rzetelne informacje o produktach. Rezolucja odnosi się również do sztucznej inteligencji w kontekście wpływu na bezpieczeństwo. Jednym ze sposobów na osiągnięcie tego celu miałoby być wspieranie rozwoju skutecznych kontroli produktów wysokiego ryzyka wyposażonych w sztuczną inteligencję. Dodatkowo wezwaliśmy do przeglądu obecnych przepisów dotyczących bezpieczeństwa produktów w postaci dyrektywy w sprawie ogólnego bezpieczeństwa produktów i maszyn, aby dostosować ją do digitalizacji produktów. Dziękuję Państwu za uwagę.